Cześć, dzień dobry. A tu się zatrzymię. Jestem kawałek od domku, bo chcę oficjalnie, jest tak, siódma. Oficjalnie resetuję dystans. A, na zero. Okej, pierwszy postój. Wymuszony. Eee, jest tak, dziewiętnaście i pół kilometra, czterdzieści sześć minut. Eee, ale to jest czas jazdy, a jest czterdzieści dziewięć, czyli generalnie jest trzy minuty postoju brutto. Mam czterdzieści dziewięć minut, czterdzieści sześć minut netto, czyli trzy minuty postoi właśnie tego typu. Światła, przejścia dla pieszych, przepuścić, krzyżówki, ronda i tak to się zawsze zbiera. Zbierają się też tam chmury takie niefajne. Ma padać dzisiaj, więc yy, no chciałbym zdążyć do czternastej, bo około czternastej ma padać i chcę zrobić sobie mm, tak, żeby zdążyć po prostu. No ta stówka wpadnie prawdopodobnie. A raczej na pewno. Chyba tak. Czyli kolejna stóweczka. Ale teraz będzie stóweczka z atrakcjami, że tak powiem. Okej. Okay. Do zamknięcia pętli sześćdziesiąt kilometrów. Tak? Jest sześćdziesiąt kilometrów. Obecnie mam zrobionych do tego punktu dwadzieścia dwa, co daje osiemdziesiąt dwa i, i dwadzieścia dwa, no matematycznie sto cztery wychodzi, no nie? No ale zobaczymy, jak to w pa-, w praktyce wyjdzie. W każdym razie do zamknięcia pętli, czyli tutaj, gdzie parę metrów zaczynałem temu tą pętlę, no bo mówię, no od domu do tego, mogłem w sumie od domu zaznaczać, ale zaznaczałem, tak jak wspomniałem wcześniej, włączone miałem, e, w telefonie Google Mapy z zaznaczonymi miejscami, w którym chciał dojechać i na podstawie tych zaznaczonych miejsc, miasteczek czy tam wsi, y, odszukiwałem po prostu w mapach Mio. Mio są też dokładne, tak samo jak Google Mapy, z tym, że Jak Google Mapy przybliżycie, no to wiadomo, że pojawiają się wam y, jakieś tam obiekty ciekawe, mniej ciekawe, jakieś tam gastronomiczne i takie inne rzeczy. Natomiast w Mio jak przybliżacie, po prostu tego nie ma i tyle, nie? Więc taka różnica jest, ale mapy są takie same. No idzie front, no zobaczcie. Idzie front. No niby o czternastej miało zacząć padać, jest ósma, może zdążę. Będzie trzeba zrobić taką turbo turystykę. No. Natomiast jeszcze jedną rzeczą, którą tutaj muszę zmodyfikować, jest to torebka. Jeżeli nie jest napełniona na maksa, no potrafi ocierać o uda. Uda mi się chyba troszeczkę zwiększyły, bo nie obcierałem. Nawet jeżeli była pusta, to nie obcierałem, ale teraz chyba objętość ud mi się, odkąd zacząłem jeździć na szosie, mi się powiększył troszeczkę. Bo obcieram, no. Więc będę ją musiał, będę musiał ją po prostu przenieść naprzód, o, tutaj, nie? No i wtedy będzie ok. No to nie obciera tak, żeby mi przeszkadzało jakoś wielce, że uda bolą czy coś, ale dźwięk sam. A nie lubię, jak coś mi hałasuje w czasie jazdy. Spójrzcie, jaki piękny ten kościół jest tutaj. Wiem, nawigacja, zaraz wrócimy na, na drogę, zaraz wrócimy. Coś pięknego. Drewniany. Piękny. Dobrze, nawigacja, już przestań. Aha. Już mamy. To jest kościół Świętego Jakuba w Żabnie. Świątynia wznie, wzniesiona na planie krzyża w tysiąc siedemset osiemdziesiątym dziewiątym roku. No. Czyli osiemnasty wiek. Bardzo ładne, fajne jest. Osiemnastowieczny, osiemnastowieczny kościołek. Super. Lubię takie klimaty. Lubię się zatrzymać właśnie, popatrzeć. I teraz tak nie będę już zapieprzył, no chyba, że będę jakieś treningi robił ostre, ale nie sądzę, nie ten wiek, nie ta zajawka. Zajawka jest o to chodziło się, żeby jechać. Po to mam rower szosowy, żeby to zrobić szybciej, dojechać do punktu, obejrzeć sobie, jechać do drugiego punktu W miarę, żeby to było jakoś czasowo, nie? Można dojechać oczywiście jakimś trekkingiem czy czymś, ale wiadomo, że się takiej średniej nie zrobi jak na szosie, nie? No, także, ale oponki już mam. Mam trochę gratów dokupiony do tego roweru, także widzieliście, nie? Co kupiłem. No, także uzbrojony jestem. Wiem, że bieda bosora, ale ja więcej nie potrzebuję jakichś Dura Ace'ów czy innych różnych wynalazków. Nie jestem zawodowcem ani amatorem startującym w zawodach, żeby kupować jakieś tam osprzęty za dziesięć czy za dwanaście tysięcy złotych. Mi to wystarczy, co mam w tej chwili. A to, że chciałem, to, że się kupiłem, to po prostu estetycznie, żeby to wyglądało. Bo wąsy już mnie wkurzają tutaj. Tutaj powiedziałem, no tutaj jeszcze lampkę sobie kupię. Już upatrzoną mam. No i heble, sorry. No bo te heble, te heble są no name, nie? Więc dobra, zabieramy się do następnego miejsca. Rozsądek mówi, rozsądek mówi, zawracaj, zawracaj, Uf, zawracaj. A, ale przepraszam, co? Jaki co, rosso, co? Kiedy? Hm. Trzymam się zapowiedzi. Do czternastej dojadę, no. Znaczy, chciałbym, ale zobaczymy, jak to będzie. Ach. Już wcześniej jechałem tą drogą. Chyba jak robiłem wieczorną setkę. No jakoś tak. I tu mówiłem właśnie, że skręcę. I nawigacja pokazuje, żeby tu skręcić w tą drogę. Że kiedyś tu przyjadę. No i dzisiaj akurat nie wiedziałem, naprawdę nie wiedziałem, że to jest ta droga. No bo jak na mapach, to wiadomo, że człowiek yy, nie kojarzy tych miejsc, no nie?
A nie jeździ mapą na Street View, bo to by trwało wieki. Natomiast no droga tak się prezentuje, no. Może być. Tak, oponki mam Schwalbe Durano Plus dwadzieścia pięć milimetrów. A, jeszcze wiecie co mam? No muszę się pochwalić. Też, a to już jest od kilku, no z dwóch, z, z miesiąc, dwa miesiące jakoś tak, może zbieram te rzeczy, co wam pokazałem. Yy, błotniki mam Zefala, yy, z tworzywa. Jakieś bardzo leciutkie, sto osiemdziesiąt gram mają. Tylko muszę je zamontować, żeby mnie nie chlapały. No zobaczymy, jak się sprawdzą, nie? No. Bo to nie ma, że a, deszcz albo chlapa, to mi się rower popsuje, pobrudzi. Bo to jest rower, żeby jeździć, żeby go używać. A jak się pobrudzi, to się umyje, prawda? Więc tutaj nie ma wymówek. Tak samo teraz, nie ma wymówki dla mnie. Idzie naprawdę ewidentnie, idzie ten front. Będę tutaj się... O, idzie front, ale idzie też dla mnie, zobaczcie co idzie. Łapanie! Idzie jak przycina. <coughs> Jak myślał, że wymięknę... <coughs> Jak myślał, że wymięknę i zjadę, mu się zatrzymie. To był w błędzie. Nie takie rzeczy Patryczek robił w życiu. Pięknie to wygląda. Pięknie. Polska jest cudowna. Gorzycki. Gorzyczki. O, gorzyczki. Tutaj właśnie pierwszy z, pierwsze z atrakcji. Pałacyk. A tutaj zobaczmy, co to jest. Neorenesansowy pałac został zaprojektowany przez Stanisława Hebanowskiego, a wzniesiony w tysiąc osiemset sześćdziesiątym ósmym roku przez Edwarda Potworowskiego. Zobaczcie ten dom tutaj. No, powiem szczerze, że tak. No może być, jest ogromnych rozmiarów i być może, że ma naprawdę tutaj rodowód, kiedy powstawał ten budynek, pewnie zasiali tutaj ten dąb. No.
Tak wygląda tutaj ogród. Wyjście na ogród. Już, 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 już nie panikuj, już wracamy. No zaraz naprawdę tutaj. Wiadomo, że teraz to już jest e, ząb czasu nagryzł, ale w światach chwały na pewno tutaj. O i tak, tak to się jedzie. Aktualizacja. Pierwsze krople. Ha, co zrobić teraz? Czy uciekać? Czy jechać dalej? Powiem tak. Tak czy inaczej, już jestem mokry, bo już jestem w... Jestem w tym deszczu, nie? Jestem w tym niżu, więc już nie jestem w stanie uciec. Jak już mnie w tej chwili dopadł, to już naprawdę nie jestem w stanie uciec. trzydzieści sześć kilometrów do zakończenia pętli. Dobra, pora jakoś się tutaj dozbroić troszeczkę. Tak, to będzie dobrze, dobre będzie miejsce. No, zaczęło padać. Tak, znaczy nie jest ulewa, ale zero dwa, zero trzy takie ten. Mam tak. Pokrowiec na kask. Noski. Wiem, jeszcze nie, nie kupiłem całych yy, przeciwdeszczowych tych ochraniaczy, chociaż noski mogą być, nie? Tak się prezentuje, się zakłada, na to nie można jeździć. No i kurtka przeciwdeszczówka tutaj. Tutaj ma boczne oczywiście panele chłodzące, że tak można powiedzieć. No jedziemy dalej zwiedzać, jak już jestem ubrany, no to już chrzanić, nie? To też jakiś zespół pałacowy miał być. W tej chwili to jest Instytut Środowiska i Rolnictwa. Ale zobaczmy. Nawigacja już oczywiście totalnie, totalnie oszalała. Ale już jestem tutaj. Już jestem. Pada no. Strasznie pada. Kolejny pałacyk piękny. O. Tak się prezentuje tutaj.
Obiekt zabytkowy, prawem chroniony, zespół pałacowy Turew. Oczywiście z, z połowy osiemnastego wieku. Kolejne. No dość mocno pada. Słuchajcie, muszę przetrzeć kamerę troszeczkę, obiektyw, bo jest, jest no pada, no co zrobić. Zresztą widzicie. Ale ładny jest. Jest dramat. Jest absolutny dramat, nie? Nie mogę jakiejś prędkości osiągać, no bo... No bo no. <laughs> No bo no. No bo... No bo. Kolejne szybkie wejście. Posiadłość jakaś P G R-owska. Muszę bardzo szybko kończyć, bo mam trzy procent baterii. Takie dziesięciosekundówki będą teraz. pięć kilometrów przed, przed Czempinem. pięćdziesiąt osiem kilometrów zrobione. Adres domowy wciśnięty czterdzieści dziewięć kilometrów. Czyli ponad stówka będzie. Zobaczymy, jak to będzie. Na razie. siedemdziesiąty, czterdzieści do końca. Jakoś idzie, przestało padać póki co. Widzimy się później, chyba w Mosinie. siedemdziesiąty dziewiąty, dwadzieścia osiem do końca. Przed chwilą pociąg odjechał, mogłem jechać. Ale nie ma miękkiej gry. sto jeden w pięć godzin brutto całkowitej podróży. Jest dwunasta dwie. Do siebie wyjeżdżałem, spoko jest, czas też jest dobry. Zmoczyło mnie trochę, ale zdążyłem się wysuszyć. To nie jest listopad, żeby panikować. No i tyle. Do następnego razu. Trzymajcie się, cześć.